Yo, siemanko, z tej strony Lea i jestem w Brawl Starsie. Mamy ogólnie nowy karnet, będzie za trzynaście dni i za dwie minuty. Takie mamy zadanka. W, w sklepie mamy postać za siedemdziesiąt osiem złotych. Jak nie wiecie, będzie taki nowy skin. Będę na mojego TikToka, czyli kociki byli dwa. Zasubskrybuj mój kanał, kliknij dzwoneczek i oglądajcie do końca, będzie mi bardzo milutko, jak zostawicie pod tym filmikiem dużo komentarzy miłych i dużo fajnych łapeczków. Bo wiecie, dzieci lubią łapeczki w górę. Pium! Nie wiem, czy bym doleciała tam, bo teraz sobie gramy El Primo, później wam pokażę moje postaci. O, jestem dziadziuś. No akurat tego nie zabiłam, ale no zabiliśmy. Ja ogólnie muszę teraz w zadankach pozabijać. O, o, to się nie dobrze złoży. Ło, i teraz wyskoczę. O nie, zabito mnie. Bo on zadał, no nie dał. Ale ogólnie wam pokażę teraz. O, mamy siedemnastą. Jeszcze dwa razy muszę go za, kogoś zabić. Pokażę wam moje postacie. Odtąd mam dwadzieścia pięć na czterdzieści pięć, brakuje mi takich. I widzimy się zaraz. Ok, jesteśmy po krótkiej przerwie. I widzimy się na mapie. Ok, cały czas prawie się respię w tym samym miejscu. Dwie i widzimy się, jak wygramy. My widzowie niestety przegraliśmy. Ale przynajmniej skończyłam. O, to teraz takie dziwne właśnie. Przypatrzcie, że nie dostałam za to. Och. Więc widzimy się na mapce. Ok, słuchajcie, ogólnie jest nowy abdejt. Teraz wy muszę wygrać pięć razy i mamy teraz dziewiętnastą jeden. Musiałam spojrzeć, bo mam akurat otwarty też komputer i no... Nie chce mi się sprawdzać godziny. Żeby was, wam to też nie przynudzać tego. No i akurat miałam ulta, no którego bym sobie teraz tak skoczyła fajnie.
Ale wolę to bronić niż teraz się tym bawić właśnie. O nie, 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 nie. No i oni nam to teraz będą strzelali, jak na złość. Mówimy właśnie też im. Ale oni mają tak więcej tego właśnie. I to mnie właśnie trochę... S- A nie, oni mają tego mniej właśnie. Ja! No nie, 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 nie. No i troszeczkę się cieszę z tego, bo przynajmniej będziemy mieli więcej. Bo mamy jakby tak pięćdziesiąt, teraz mamy pięćdziesiąt cztery na... Taki tam później, o właśnie, o to mi chodziło. Bo sobie tak tu poszczelam w to. No i akurat teraz mamy jeden na sześć, a no i wygraliśmy pierwszą rundę. I teraz wam troszkę... Aha. No okej, czyli to było jakby nie tracące, ale pokażę wam inną mapę. Taką, która mi się bardzo spodoba. Wezmę sobie mocniejszą postać. Wy piszcie mi pod komentarzami, która dla was jest mocniejszą postacią. Z tych, których ja mam postaci oczywiście. Mm, mnie teraz jakby nie będziecie słyszeć, ale gdy już mm, podgłośnie u siebie, to będziecie mnie normalnie słyszeli. No i patrzcie, tu chodzi o to, że musicie zabić. Jak już zabijecie, no i właśnie wygraliśmy, bo to chodzi wam o to, że jak musicie wygrać trzy, to dwie rundy, to dostajecie jakby osiem pucharków, że wygrywacie. A jak tylko to będziecie grali codziennie, to dostajecie te gwiazdki. No i to jest właśnie fajne dla mnie, że właśnie dodawają takie fajne gierki. No wy, wygraliśmy w dwójkę, no i właśnie mamy osiem pucharków. Ale tu ogólnie nam tego, tych gwiazdek nie dodają, no bo troszkę szkoda, ale ważne, że pucharki nam dają. Jestem tutaj, zaraz dobiję sobie Megaboxa, a jak dobiję Megaboxa, to będę walczyła o Emz, później o Megaboxa i później o Stu. Ja bym sobie właśnie, ja już właśnie wy raz ten, mm, ale bardzo się cieszę, że doszła nowa postać. Ja już tak widzowie dawno nie nagrywałam, więc no troszkę nie wiem, mam co mówić. Aha, i słuchajcie, bo ja właśnie będę zakładała nowe konto i piszcie mi w komentarzu, czy chcecie, czy nie. Ja bardzo nie chcę teraz zginąć, o, zginęła najgorsza postać. I została nam tylko Ała Nitowska. Nita, jakby zginął Kiełek, to ja bym się troszkę cieszyła, no ale przecież tak i tak teraz nikt nie uratuje tej Nity. No teraz bym zaposzła na to miejsce. Ho! W ogóle gdzie jest mój ult? Już dawno powinnam go mieć. No nie, zabito mnie.
Ale głupie jest tutaj to, że y, akurat no... No i tak jak ktoś by jeszcze raz nią szczelił, no teraz nam właśnie kijek nie pomógł i to jest troszkę przykre. Jeden kiełosław. Huh. Runda over. Aha. Wiecie, czemu ja nie lubię tego runda over? Dobra, właśnie trzeba zabić tą nitowską. Otwieram drzwi, największa pora. Otwieram drzwi, ala hamora. Jeśli mam drink, to wódka i cola. Zaczynamy od podstaw. Uwielbiam troszkę tą piosenkę śpiewać, ale właśnie napiszcie mi, czy wolicie Team X, czy ekipę Freeza. Jeżeli nie wiecie, kto to jest Team X, to wpadajcie, piszcie na YouTubie T T M X i wam wyskoczy jakby ten, kto zna Natsu, to za zauważyliście pewnie, że ona ma ten nowy kanał. Ale to nie mieliśmy na tym grać teraz, tylko właśnie mieliśmy grać na tym. O, a to co tam jest? O, uwielbiam to, to było takie fajne, ale no już tego nie ma, bo będzie nowy sezon. I jak oczywiście będzie ten nowy sezon, to wam nagram. Ha, w ogóle <gasps> nie miałam grać do tej postaci, ale dobra, bo ta postać jest najgorsza na tą mapę, bo to miało uch, być ten. O. I ogólnie to jest o tym rzecz, że gdy ja troszkę nie lubię grać Frankiem na takich mapach właśnie, słabiutkich, bo one są jakby takie no troszkę głupie wtedy. No i okazuje się jak znowu, że my to przegramy. Bo prawie zawsze tak jest, że my przegrywamy. No ale teraz możemy wygrać to. Bo mamy mniej niż oni. A ta jak na złość tu mi idzie. Heh. Przynajmniej sobie nabiłam ulta. Hehehe. I wygraliśmy znowu. Już drugą rundę. Czekam. Jeszcze trzy razy i dostanę dwieście pięćdziesiąt. Troszkę mało.
I ogólnie... O, ho, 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 ho. Eee, nie rozumiem tej mapy. Dla mnie jest troszkę dziwna. To już się boję, gdzie oni będą. Aha, tam. I byśmy się... Aha, to my do nich, a oni do nas, tak? Okej. Niszczyć, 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 niszczyć. My musimy im to jakby szybciej zniszczyć, ale tylko ja to walę. Szybko! <laughs> Wygraliśmy. Ogólnie to była dziwna mapa, ale śmieszna, więc ja no, daję na tej mapie troszkę daję jakby złą opinię, no bo tam się nic nie robiło, nie było ani krzyczka, tylko... Taka, myślicie, że to jest fajna mapa? Bardzo. A, to musimy dojść tam, no. Epicko. Tak, a my sobie ich walimy, a oni dopiero nam. No i znowu wygramy. Jezus Maria, jaka to jest prosta mapa. Nikt siebie nie zabił. A tu no... Po prostu masakra. Ale przynajmniej wygram. <laughs> I nie tracę. A to znów co za mapa? Szybko trzeba ich pozabijać. Ale nie wiem czemu. Oho. Nie, no fajnie po prostu, epicko. Gdzie jest w ogóle nasze? Ja cały czas idę z tym. Dobrze się ruszam tej miny. No czemu ja cały czas tak latam? To mi się już... Tak! O. A jak oni dostali się do naszego, przepraszam bardzo. Za takim jakby przeproszeniem. Że ja... O nie, o nie, o nie, o nie. <laughs> Ułatwili nam tylko sprawę. Nie rozumiem tego. Ej, ja tego nie rozumiem. Bo... A! Obeszliśmy całą mapę i to było... Pff. Ale wymyśliliście...
Tak, a ich na górze, no pewa. I wy sobie myśli, i wy sobie myślicie tak. No, skoro oni mają na dole, to my mamy... Skoro, a, na odwrót. O, właśnie, wy sobie tak myślicie. Skoro my mamy na górze, to wy macie mnie na dole. To jest jakby ten północ, południe, wschód, zachód. Zachód. A no faktycznie, oni tu. Oho, zaczęło się. Ale fat, ty mi nic nie zrobisz, bo to taki słaby jesteś, gościu. A, aha, okej. Jakby dotarło do mnie, wiecie? Po prostu do mnie to dotarło. Że nie muszę się bić, tylko mogę sobie ten, bo mi to nic nie zrobi. No nie, no. Oni mają jeden, rozumiecie to? <laughs> Takie, okej, no chodźcie tu sobie dzieciaczki. Moje kapuściane. No i przynajmniej sobie wykorzystałam ulta na grze. I wygrałam! Dam, da, da, da. Tak, tak daję tej łap- grze łapkę w dół. Otwieram sobie małą skrzyneczkę, z której tak tak nie wypadnie nic. Hmm, no i jak myślicie, co tu może być? Naklejki, postać czy co? No właśnie, miałam robić do tej postaci. O, ho, ho, co mnie tu czeka? Wygrać, pokonać, no chyba kogoś postraszyło. No ja lepiej bym mogła, ale nie natracą. No i jeszcze przy szelce. Un... Aha. Nie zrozumiałam tego, ale uznam, że zrozumiałam. Lecz to stepka kłamstw. No dawaj, dziewczyno. I fajnie, to sobie we mnie poszczela. Ta we mnie też poszczela. No bo normalnie nie mają nic lepszego do roboty. Wiecie, że ona sobie wtedy nabija, jak, jakby to powiedzieć, ulta i no... O, no i sobie strzelę na to, bo to mnie wnerwia. Zawsze. Ja bym za nim, nie wiem, no. A jak nikt po prostu nie szczeli, no to się będę śmiała, bo będzie remis do remisa. Oni się nie odważą tu w ogóle przyjść. No dobra, może się tak odważą. Może są może silniejsi, może nie. Ale no nie podoba mi się to, że oni tu sobie tak do nas podskakują.
Gościu, a możesz... No i sobie zmarnowałeś, gościu, ulta, to po pierwsze. Po drugie, dziękuję za piłeczkę. Po trzecie, Szelka jest głupia. A po czwarte, śmieszy mnie to, że ten... Dobra, to już nie było śmieszne. No i zobaczycie, jaka jestem stała piłkę tą postacią. A muszę wygrać osiem razy. Ho. I co? Zatkało was? Mm. <laughs> Bardzo śmiesznie. Dla mnie tak. Nie, nie. Dobra, to ja sobie też wezmę na przykład... Yy, nie chcę się mówić imienia, bo jest to głupie. Jackie! A nie, to nie jest Jackie, to jest ta... Mm, nie pamiętam. Dobra, po prostu wygrali. Mm, nie obchodzi mnie ile straci... E. Aha. Straciłam i dodali mi trzy. Eee, <laughs> Dobra, mogę grać na tej postaci, ale nie na tej mapie. Ile ja będę miała tych zadań? Hm. Ludzie, ale nie myślę sobie, że ja na tym wygram osiem. Nie ma mowy. To to jeszcze mogę zrobić tak na mm, pstryk. A, no i to wam pokażę. Tyle pucharków, pierwsze miejsce tu. Yy, ogólnie miałam dwa tysiące osiem. trzy na trzy. Mm, pięćdziesiąt wygranych solo, czterysta czterdzieści dziewięć w duo, z bossami normalnym, z robotami normalnym, z tym jeszcze zero. Aha, i zmienię sobie na przykład emotkę na Gale'a, bo mi się bardzo podoba, bo to jest chromatyczny w końcu. A jakby mi się udało tak jakby mm, zdobyć dla was megaboxa, to bym wam na odcinku otworzyła megabox. A niektórzy osoby mnie wkurzają, bo sobie wykupowują karnet. Wiecie? To mnie tak wnerwia, że nie wiem, jak tu żyć. Oho. O nie, przyszła nasza pani Boga. Ha, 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 ha. Hm, przynajmniej wygrałam. <laughs> Mm, dobra. Aha. Okej. Mhm. Ej, ale wiecie, co mnie najbardziej wkurza? Że na przykład... Mm, aha, dwadzieścia dziewięć procent. Normalnie ekstra.
Ja ogólnie <laughs> nienawidzę tej postaci, proszę was. Napiszcie mi w komentarzu, jaką ulubioną postać macie. Bo moja ulubiona postać to, to jest Rico, bo on ma y, jakby daleki strzał. A nienawidzę właśnie Amberki, która jest teraz legendą. Nie, nienawidzę Barleya, bo przez niego straciłam dwa jakby pucharki. Ja mam co zrobić. Więc jakoś dzisiaj nie dotrę do tego, bo w sumie czekajcie, bo jakbym to zrobiła. Dobra, no to ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Pa, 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 pa.